W życiu prywatnym udowodniłem, że jestem dobrym gospodarzem. Jako przedsiębiorca pozyskałem unijne pieniądze. Teraz doradzam innym, jak to robić. Rozwiązujemy sprawy kraju, używając argumentów. Udowodniliśmy, że potrafimy zarządzać. Tak jak na przykład Sejmiku Województwa Śląskiego. Na tej sali, na sali Sejmu Śląskiego, podejmowane są najważniejsze decyzje w sprawie rozwoju naszego województwa. Jako radni Polskiego Stronnictwa Ludowego, współrządzący w tej kadencji, dbamy o to, aby w jak najlepszy sposób były wykorzystane środki unijne oraz budżetowe dla rozwoju naszego regionu. Chcemy, by Europa była w każdej polskiej gminie. Jesteśmy ogólnonarodową partią i w tym kierunku od dawna już zmierzamy. Potrafimy wnieść potężny wkład do wspólnej Europy. Polskie Stronnictwo Ludowe to prawdopodobnie najlepsza partia w kraju. Nie mieszamy się w polityczne awantury. Tu w Gilowicach wychowywał się mistrz świata w boksie Tomasz Adamek. Zamiast tych rękawic będziemy używać argumentów. Mamy silne argumenty w naszych głowach. Głosuj na listę Polskiego Stronnictwa Ludowego.